Nie pozwól, żeby ból głowy z tobą wygrał. Nurofen Ultra Forte to kapsułka z maksymalną dawką w płynnej formie, która zwalcza ból dwa razy szybciej. Nurofen Ultra Forte. Możesz na niego liczyć. Przed użyciem zapoznaj się z treścią lotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Teraz Nurofen Ultra Forte w nowym, większym opakowaniu. Oszczędzasz aż 15%. Gdy znokautujecie Cię ostry ból gardła, potrzebujesz silnej pomocy. Strepsils Intensive to najsilniejszy lek na ból gardła. Zawiera unikalny flurbiprofen, który zwalcza stan zapalny wywołany przez wirusy. Strepsils Intensive. Szybka ulga w ostrym bólu gardła. Teraz z większym opakowaniem Strepsils z miodem i cytryną oszczędzasz do 40%. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Jak zdaniem Polaków powinien działać preparat na wątrobę? Musiał regenerować. I chronić. Powinien wspomagać wątrobę. Dobrze, że był sołotoksyny. Jednym słowem – ProLiver. Brawo! ProLiver dzięki zawartości aż czterech składników aktywnych zapewnia poczwórne wsparcie dla wątroby. To jedyny produkt o tak szerokim działaniu i do tego w niskiej cenie. ProLiver na wątrobę dla każdego. ProLiver. Cztery sposoby wsparcia wątroby. W fabryce mlekołaków od Lubeli. Wszystkie testy już za nami. A teraz najważniejszy test. Spróbujcie. Inwazja smaku w każdym mlekołaku. A w promocyjnych opakowaniach super gra fabryka i dodatkowe nagrody do wygrania na www.mlekołaki.pl. Była raz sobie mała dziewczynka o imieniu Ania, która z radością odkrywała świat, gdy nagle ból i gorączka stanęły na jej drodze. Na szczęście jej mama ufa nurofenowi dla dzieci Forte, którego skoncentrowano